Dzień dobry Państwu. W imieniu zarządu Górnika Zabrze witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej, która tym razem wyjątkowo podzielona będzie na dwie części, na dwie odsłony. Ta pierwsza bardzo ważna część to przedstawienie nowego partnera biznesowego Górnika Zabrze. Chodzi o firmę Open Finance. To niekwestionowany lider rynku doradztwa finansowego w Polsce i tej części Europy oczywiście. Druga część konferencji to już będą akcenty sportowe. Mecz Górnik Zabrze piątkowy ze Śląskiem Wrocław. Mówić o nim będą przedstawiciele sztabu trenerskiego i Mariusz Przybylski. Wróćmy teraz do tej części, na którą oczywiście Państwo czekaliście. Open Finance, jak już mówiłem, lider rynku doradztwa finansowego w Polsce i tej części Europy, zostaje partnerem biznesowym Górnika. Bardzo mi miło powitać przedstawicieli firmy, pan Dominik Uberna, pan Mateusz Uberna.
Dzień dobry. Witam serdecznie.
Jeśli chodzi o Górnika, reprezentują zabrzański klub pan Tomasz Heryszek, dyrektor marketingu. Witam Cię, Tomku.
Witam, dobry, dzień dobry. Oczywiście nie na całej konferencji. Tak jest.
Pan Bartłomiej Perek, zastępca dyrektora marketingu. Witam.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Na początek chciałbym poprosić każdego z panów o kilka słów o wyłożenie tej idei współpracy. Jako pierwszy pan Dominik Uberna.
Witam serdecznie, Dominik Uberna, firma Open Finance. Przede wszystkim bardzo cieszymy się, że możemy dzisiaj na dwa dni przed ważnym meczem Górnika Zabrze ze Śląskiem Wrocław powitać tak szacowne gremium, przedstawić wszystkim kibicom efekty naszej wspólnej pracy z klubem Górnik Zabrze. Dlatego chciałbym z tego miejsca podziękować Państwu przede wszystkim za przybycie i powiedzieć kilka słów o genezie projektu i o debiu, i za, za, zaprosić na debiut karty mistrza. Jako lider rynku doradztwa finansowego w Polsce i w tej części Europy czujemy się zobowiązani do wyznaczania nowych trendów i przecierania nowych szlaków. Niewątpliwie projekt spersonalizowanej karty płatniczej, takiej jak Karta Mistrza, wpasowuje się w ten kontekst w stu procentach. Co więcej, wspólnie, wspólnie z klubem udało nam się stworzyć produkt finansowy, który, biorąc pod uwagę jego cechy, jest tak naprawdę pozarynkowy i odpowiada na wszystkie potrzeby kibiców, więc sama idea stworzenia takiego rozwiązania wspólnie z klubem Górnika, Górnik Zabrze jest dla nas no, niepodważalna. Dlaczego Górnik Zabrze?
Po pierwsze, kibice. Górnik Zabrze to marka rozpoznawalna w całej Europie. Z tego tytułu zasięg Górnika i potencjał, jakim klub dysponuje, jest ogromny. Warto tu wspomnieć, że Górnik posiada kibiców nie tylko w Zabrzu, na terenie Śląska, ale sympatyków klubu możemy znaleźć na terenie całej Polski. Po drugie, i Europy. Po drugie, Górnik Zabrze to najbardziej um, utytułowany klub w Polsce. czternaście razy zdobywał Mistrza Polski, sześć razy Puchar Polski. Jako jedyny klub w Polsce w historii uczestniczył w finale Europejskiego Pucharu, dokładnie Pucharu Zdobywców Pucharu, więc te osiągnięcia mówią same za siebie. Po trzecie, Górnik Zabrze to w tym momencie klub, który nabiera mocnego tempa rozwoju. Wspomnę tutaj kontekst budowy stadionu, który możemy podziwiać i tempo pracy, plus do tego cały marketing oraz podejście biznesowe jest jak najbardziej słuszne i wiemy, że w przeciągu kilku lat, może troszeczkę szybciej, Górnik dołączy nie tylko do, świato-, do polskiej czołówki, ale na, zaistnieje w całej Europie i my jako Open Finance jak najbardziej cieszymy się, że możemy w tym procesie wspólnie z klubem uczestniczyć. To tyle tytułem wstępu. W tym momencie chciałbym zaprosić dziewczyny, aby zaprezentowały, co prawda już widać na roll-upach projekt karty, ale mamy też wizualizację dużo większą, więc w tym momencie dziewczyny pokażą i zaprezentują, jak wygląda karta.
Dziękuję, dziękuję paniom.
Dziękujemy dziewczyny.
Dziękujemy.
Dziękuję panu Dominikowi Ubernie. Mateusz Uberna, bardzo proszę.
Witam serdecznie, Mateusz Uberna, Open Finance. Ja chciałbym zacząć od tego, że rozwiązanie, które dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa, tak naprawdę powstało dla kibiców. Staraliśmy się, aby produkt był w jak największym stopniu dopasowany do potrzeb kibiców, dlatego korzyści dla samych kibiców będzie bardzo, bardzo dużo. Ja chciałbym dzisiaj wybrać trzy korzyści, które w mojej opinii w największym stopniu wpływają na atrakcyjność tego rozwiązania. Po pierwsze, najwyższej jakości produkt finansowy. Konto kibica powiązane z kartą płatniczą, z kartą mistrza.
To produkt, który po spełnieniu jednego warunku przez kibiców jest absolutnie bezpłatny. Ten jeden warunek to dokonanie pięciu transakcji bezgotówkowych kartą w skali miesiąca. W momencie, kiedy kibic tego dokona, nie ma żadnych innych dodatkowych opłat. Co to oznacza? Oznacza to zero złotych za otwarcie konta, oznacza to zero złotych za wszystkie przelewy, oznacza to zero złotych za wypłaty ze wszystkich bankomatów w Polsce, bezpłatne wydanie, obsługa karty, wygodny proste i prosty dostęp do konta na platformie Open Online, czyli przez internet oraz bezpłatną opiekę doradcy finansowego Open Finance. Po drugie, druga korzyść, która w mojej opinii jest tak naprawdę gratką dla wszystkich kibiców, sympatyków Górnika Zabrze, to fakt, iż każdy kibic już na starcie projektu otrzyma od nas kupon rabatowy o wartości stu złotych do wydania w sklepie kibica Górnika Zabrze. Kupon ten może przeznaczyć na, na cały asortyment dostępny w sklepie. Ale to nie wszystko. W związku z tym, że jako lider rynku doradztwa finansowego w Polsce idziemy w kierunku jak największej relacyjności z naszymi klientami, chcemy doceniać tych kibiców, którzy będą aktywnie korzystać z produktu, którzy będą z nami długo i będą lojalni. Co za tym idzie, jeżeli kibice w ciągu dwunastu miesięcy, jeżeli którykolwiek kibic w ciągu dwunastu miesięcy przez chociaż dziesięć miesięcy będzie spełniał warunki promocji, a co za tym idzie, będzie dokonywał co najmniej pięciu transakcji bezgotówkowych kartą w skali miesiąca, damy mu drugi kupon rabatowy, również o wartości stu złotych, również do wykorzystania w sklepie kibica Górnika Zabrze. Po trzecie, chciałbym zwrócić uwagę na to, iż Karta Mistrza to nie tylko najwyższej jakości produkt finansowy, to nie tylko dwieście złotych w kontekście roku dla aktywnych kibiców, ale to także karta rabatowa. Karta powiązana z programem partnerskim Górnika Zabrze. Więcej na ten temat powiedzą przedstawiciele klubu. Ja chciałbym jeszcze tylko poinformować, że już od dnia dzisiejszego można dokonywać zapisów, także zapraszamy na stronę górnik zabrze kropka open kropka p l. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję. Tomasz Heryszek, dyrektor marketingu. Tomek, bardzo cię proszę.
To, to ja dodam, że nazwa owej karty jako karta mistrza być może wydawać się troszkę przedwczesna, ale głęboko wierzymy i trzymamy mocno kciuki, żeby jednak ten drugi człon tej nazwy był absolutnie i w stu procentach prawdziwy, chociaż mistrzem jesteśmy oczywiście czternastokrotnym, to oczywiście mówimy o tym piętnastym tytule mistrzowskim już w najbliższym czasie, w co oczywiście mocno wierzymy. No i będziemy, mam nadzieję, wspólnie pracować, żeby tak się stało. Ja również chciałbym przede wszystkim tutaj podziękować Całemu zarządowi, całej grupie Open Finance, wszystkim zaangażowanym w ten bardzo ekskluzywny projekt, co chciałbym od razu podkreślić, dlatego że było to poparte wieloma analizami, wieloma miesiącami wytężonej pracy. No i dzisiaj jesteśmy na tym szczęśliwym finale, mając do dyspozycji, jak już zostało powiedziane, produkt finansowy najwyższej jakości. Cieszymy się, że jesteśmy w takim, zresztą no nie bez kozery można by powiedzieć, dobrym towarzystwie, dlatego że akurat dzisiaj jesteśmy wiceliderem. Wierzymy, że za niedługo zamienimy się miejscami z Legią Warszawa. Być może będzie taka możliwość i sytuacja w najbliższym czasie. I te dwa kluby, i tylko te dwa kluby posiadają, czyli Legia Warszawa i Górnik Zabrze, właśnie swoją unikalną kartę płatniczą. Karta mistrza, która jest dla każdego, kto jest sympatykiem, kibicem Górnika Zabrze. I ta karta mistrza tak naprawdę oznacza, że rozpoczynamy taki bardzo szeroko zakrojony, również w związku z intensyfikacją relacji wokół naszego stadionu, który już za moment przecież będzie otwierany. Chcemy trafić do bardzo szerokiego grona ludzi, sympatyków, kibiców, którzy również dzięki temu, że będą używać karty z herbem Górnika Zabrze, będą mogli wejść do takiego szerokiego grona ludzi, no nie tylko wielkiej rodziny Górnika Zabrze, ale uczestniczyć w wielkim programie lojalnościowym. I tu dwa słowa o tym programie lojalnościowym i o tym, co się wiąże tak naprawdę z punktu widzenia kibica, oprócz tych wszystkich korzyści, które tutaj panowie przedstawiali. Może Bartku parę, parę słów.
Bardzo proszę, Bartłomiej Perek, zastępca dyrektora z marketingu.
Szanowni Państwo, Górnik Zabrze to również grupa biznesowa, która bardzo szybko i dynamicznie się rozwija. W tej chwili naszymi przyjaciółmi, partnerami jest niemalże dziewięćdziesiąt firm z całego regionu, ale nie tylko. I dlatego zaproponowaliśmy również współpracę naszym wszystkim partnerom. Wielu z nich już w tym momencie dołącza do naszego wspólnego programu. Była mowa o tych trzech płaszczyznach korzyści dla kibiców i ta trzecia płaszczyzna, czyli system rabatowy, to system, w którym uczestniczyć będą partnerzy Zabrzeńskiego Górnika. Zależy nam na tym, żeby kibice Górnika Zabrze, właściciele karty, ci lojalni w stosunku do klubu, mieli z tego tytułu korzyści w postaci rabatów. Mogli taniej zjeść obiad, taniej pójść do kina, mieli rabat na serwis samochodowy czy też na usługi taksi. W przeciągu kilku najbliższych dni podamy pierwszą listę partnerów, którzy podpisali już z nami sto, stosowne aneksy rabatowe i lista ta w najbliższym czasie sukcesywnie będzie się rozwijała.
Dziękuję. Znamy więc już ideę, istotę umowy o współpracy. Czas na klub programu, parafowanie tej umowy, czas dla fotoreporterów oczywiście także. Rozumiem, że umowa została parafowana, formalności zostały wstępne dopełnione.
Oczywiście, jeżeli można jeszcze jedno słowo, chciałbym jeszcze raz przypomnieć adres mailowy, gdzie można składać zamówienia już właściwie internetowo, tak? Oczywiście już od, od teraz. To jest adres w w w kropka górnik zabrze kropka open kropka p l. Oczywiście zapraszamy również wszystkich, także obecnych na tej sali, do skorzystania. No i wkrótce można mieć taką bardzo ekskluzywną kartę w swoim portfelu.
Ja tylko sprostuję, górnik zabrze kropka open kropka p l, bez W W W.
Dziękuję. Teraz czas na pytania dziennikarzy. Bardzo proszę o przedstawianie się, podniesienie ręki. Czekamy na pierwszego ochotnika. Bardzo proszę. Panie Piotrze, proszę, proszę bardzo.
Piotr Wielczy z Polskiej Agencji Prasowej. Przepraszam, może to dla panów jest oczywiste, ale w jakim banku jest to konto?
W Getin Noble Banku.
I drugie pytanie, czy dla państwa firmy to jest tylko korzyść wizerunkowa, to powiązanie z Górnikiem, czy jest w tym jakiś też, jakaś kwestia biznesowa?
Nekin.
Tak naprawdę my, naszym nadrzędnym celem w kontekście naszej relacyjności jest to, aby dopasować się do klienta. My jako lider doradztwa finansowego w Polsce mamy takie narzędzia i możliwości, aby stworzyć produkt, który jest, jak wcześniej powiedziałem, pozarynkowy. Dostarczyć produkt, co kibice będą mogli się przekonać, którego na rynku nie ma. No i myślę, że długo nie będzie. Także ja bym tutaj się skupił bardziej na kibicach, którzy otrzymują wymierne korzyści już na samym początku.
Ja jeszcze dodam, że to jest tak naprawdę mariaż trzech dużych marek, gigantycznych marek, tak, z punktu widzenia e, e, produktów finansowych, Open Finance, no i przede wszystkim Mastercard, tak, ponieważ te karty były zamawiane w Stanach Zjednoczonych i one dopiero kilka tygodni temu przybyły do nas już tutaj do Polski. No i oczywiście trzecia marka to marka Górnika Zabrze.
Rozumiem, że mamy teraz kolejne pytanie. Czekamy. Uśmiecham się do redaktora Roberta Walczaka z Telewizji Polskiej. Bardzo proszę.
Ja mam pytanie odnośnie tego przedsięwzięcia. Proszę mi powiedzieć, czy to jest dla klubu Górnik Zabrze? Państwo wpłacają, będą, nie wiem, łożyć jakieś środki na klub, czy to będzie tylko taka współpraca barterowa?
No, dla nas przede wszystkim jest to korzyść w postaci e, możliwości zachęcenia naszych kibiców, sympatyków do korzystania z tej karty, a dzięki temu do również poszerzania grona naszych partnerów strategicznych, którzy będą, w co wierzę głęboko, a już mamy sygnały od tych naszych partnerów biznesowych, którzy w naszej grupie Górnik Biznes Partner funkcjonują na co dzień, że będą do niej dołączać. Będą dołączać również nowe podmioty, nowe firmy, nowe przedsiębiorstwa, nowe marki, a dzięki temu będzie się powiększać tak naprawdę szeroka rodzina Górnika Zabrze. Dzięki temu no, jest to z, z punktu widzenia również takiego no, bardzo namacalnego świetny element promocyjny promocji Górnika Zabrze, tak? Ponieważ no, ten herb będzie obecny na każdej karcie w wielu, wielu portfelach na rynku. Natomiast jeżeli chodzi o wymierne, wymierne korzyści finansowe, to one są oczywiście no, trudne w tej chwili do określenia. Nie chciałbym się skupiać na tym, bo jakby to nie jest to, co nam tak naprawdę najbardziej przyświecało.